Próbujemy nagrać odcinek o stoicyzmie i filmie już od jakiegoś czasu. Rafał, a może to nie jest tak, że nie potrafimy go nagrać? Może to odcinek nie chce zostać nagrany? Czy to oznacza, że jesteśmy skazani na porażkę?
Daniel, my nie jesteśmy skazani na porażkę, jesteśmy skazani na stoicyzm. To, co do tej pory robimy, to jest próba podjęcia działania. Staramy się znaleźć taką formułę, aby ciekawie opowiedzieć o samym filmie, ale też opowiedzieć o stoicyzmie. Z natury rzeczy rzadko kiedy coś wychodzi za pierwszym razem.
Stąd wiele nagrań, które wyrzuciliśmy do kosza, gdyż podjęliśmy próbę zmiany. Stąd ten niedoskonały pierwszy odcinek. Pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie jeszcze poprawić, dlatego musimy je zaakceptować.
Mi się podobało to.
Dobrze, ale jeszcze raz.
Colm Sonny Larry. Didn't you and he used to be the best of friends?
We're still the best of friends.
No, you're not.
Who says we're not?
Sit somewhere else.
Akcja filmu Duchy Inisherin dzieje się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na małej irlandzkiej wyspie Inisherin, gdy na lądzie trwa wojna domowa, a życie mieszkańców płynie powoli, w rytmie codziennych obowiązków i rozmów w pubie. W centrum opowieści jest dwóch przyjaciół. Padryk, grany przez Colina Farrella, oraz Colm, w którego wciela się Brendan Gleeson. Od lat dzielą codzienność, ale pewnego dnia ich relacja niespodziewanie się zmienia, stawiając pytania o to, co naprawdę ma w życiu znaczenie. Colm to człowiek, który wydaje się w pewnym momencie filmu uosabiać wartości stoickie. To artysta, skrzypek, który wiedzie nieśpieszne życie na zapomnianej irlandzkiej wyspie. Jego relacja z Padrykiem była prosta. Rozmowa o codzienności, wspólne picie piwa. Ale Colm dochodzi do wniosku, że nie może dłużej tracić czasu na banalne konwersacje. Musi stworzyć coś wartościowego, coś, co przetrwa po jego śmierci.
Zaczyna się dobrze. Rzeczywiście brzmi jak podjęcie działania. Marek Aureliusz, uważany za jednego z pięciu dobrych cesarzy rzymskich, zasłynął nie tylko jako władca, ale i jako stoicki myśliciel. W swoich rozmyślaniach napisał: zrób to, czego wymaga od ciebie natura, zajmij się tym, jeśli jest to w twojej mocy. Według starożytnych stoików masz tylko dwie opcje. Albo działasz tam, gdzie masz wpływ, albo akceptujesz to, na co wpływu nie masz. Narzekanie nie ma na nie miejsca.
Colm bez ostrzeżenia decyduje się zakończyć długoletnią przyjaźń z Padrykiem. Padryk nie rozumie decyzji Colma, dla niego ich przyjaźń była stabilnym filarem życia. Czy jest to rzeczywiście działanie, czy raczej ucieczka? Colm nie tłumaczy się, a Padryk jest wstrząśnięty. Od przyjaźni do konfliktu droga okazuje się bardzo krótka. Film porusza temat samotności i ludzkiej potrzeby bliskości. Padryk nie potrafi pogodzić się z nagłym odrzuceniem, bo czuje, że traci grunt pod nogami. Nie dąży do wielkich rzeczy, nie marzy o sławie, liczy się dla niego bliskość drugiego człowieka i poczucie przynależności. Gdy wokół niego zaczyna brakować ludzi, próbuje zapełnić tę pustkę. Jest w filmie scena, kiedy jego siostra opuszcza wyspę, a Colm uparcie go ignoruje, zaczyna wpuszczać do domu zwierzęta. Jego osiołek staje się namiastką towarzystwa, symbolem tego, jak bardzo boi się samotności i jak silnie zakorzeniona jest w nim potrzeba więzi. Colm natomiast zaczyna dostrzegać upływ czasu i to, jak niewiele po sobie pozostawi. Dochodzi do wniosku, że musi skoncentrować się na czymś większym, na tworzeniu sztuki. Nie chce już banalnych rozmów, chce komponować muzykę, zostawić po sobie coś trwałego. Poświęca wszystko, nawet relacje, aby osiągnąć ten cel.
I just, uh, just have this tremendous sense of time slipping away on me, Pádraig. And I think I need to spend the time I've left thinking and composing and just trying not to listen to the, any more of the dull things that you have to say for yourself. But I'm sorry about it. I am like.
Are you dying?
No, I'm not dying.
But then you've loads of time.
For chatting.
Aye.
For aimless chatting.
Not for aimless chatting, for good, normal chatting.
So we'll keep aimlessly chatting and my life will keep dwindling, and in twelve years I'll die with nothing to show for it. Bar the chats I've had with a limited man, is that it?
I said not aimless chatting. I said good, normal chatting.
The other night, two hours you spent talking to me about the things you found in your little donkey's shite that day. Two hours, Pádraig. I timed it.
Well, it wasn't me little donkey's shite, was it? It was me pony's shite, which shows how much you were listening.
None of it helps me, do you understand? None of it helps me.
Jak widać, dla Padryka szczęście to codzienna szklanka piwa i przyjaciel do rozmowy. Dla Colma muzyka, która przetrwa jego śmierć. Każdy z nich definiuje sens życia inaczej. Ich drogi nieuchronnie prowadzą do konfliktu. Epiktet, grecki filozof stoicki, który wcześniej był niewolnikiem, przestrzegał przed przywiązaniem do dawnych relacji, jeśli te stoją na drodze do rozwoju.
Oto cytat z diatryb Epikteta. Przede wszystkim dbaj o to, by nigdy nie uzależniać się od dawnych znajomych. Musisz wybrać, czy chcesz być kochany przez przyjaciół i pozostać tym samym człowiekiem, czy stać się lepszą osobą i ich utracić. Jeśli będziesz próbował osiągnąć oba te cele, ani nie poczynisz postępów, ani nie zachowasz tego, co już masz. Jednak czy dążenie do własnych celów usprawiedliwia wzajemne krzywdzenie się? Aureliusz, inspirowany naukami Epikteta, mówił: wzajemne więc szkodzenie sobie jest przeciwne naturze. Wzajemnym zaś szkodzeniem jest uczucie gniewu i nienawiści. Stoicy uważali, że szczęście wynika ze współpracy, a nie z niszczenia relacji. Colm, mimo prezentowania często mylnie postrzeganego stoickiego spokoju, okazuje dość pasywną agresję wobec Padryka.
Z czasem to Padryk zaczyna przejmować inicjatywę, a Colm, zamiast trzymać się swoich zasad, staje się coraz bardziej bierny. Jego determinacja zmienia się w desperację. Przechodzi od kontrolowania sytuacji do poddania się chaosowi, który sam wywołał. Początkowo jego decyzja wydaje się przemyślana, ale w rzeczywistości zaczyna oddawać kontrolę nad własnym losem.
And each time you bother me from this day on, I'll take those shears and I'll take one of my fingers off with them and I'll give that finger to you until I have no fingers left. Does this make things clearer to you?
Not really, no.
Starting from now. But shush like Polly, you know.
Colm nie tylko ignoruje Padryka. Grozi mu, że jeśli ten dalej będzie do niego mówił, za każdym razem utnie sobie jeden z palców. Gdy Padryk nie przestaje, Colm realizuje groźbę. Odcina palec po palcu, aż w końcu pozbawia się zdolności do gry na skrzypcach. Tego, co miało dać jego życiu sens. Czy to nadal akt kontroli, czy już tylko desperacja?
Początkowo Colm chciał po prostu tworzyć muzykę, mimo niesprzyjających okoliczności i grającym na nerwach Padrykiem. Co ciekawe, nieświadomie kierował się stoicką zasadą dychotomii kontroli, czyli starożytnym lifehackiem, który pomaga odróżnić to, na co mamy wpływ, od tego, na co nie mamy. Możesz coś zmienić? Działaj! Nie możesz? Zaakceptuj. I co najważniejsze, nie narzekaj. Z kogoś, kto mógłby spokojnie czytać Marka Aureliusza przy kominku, Colm zmienia się w człowieka, który raczej odszedłby w stronę zachodzącego słońca z melancholią w oczach i kilkoma palcami mniej.
Czyli parafrazując, to nie był prawdziwy komunizm, tutaj to nie był prawdziwy stoicyzm.
Dokładnie. Stoicyzm nie prowadzi do autodestrukcji, lecz do harmonii. Marek Aureliusz powiedziałby, o ile bardziej szkodliwe są konsekwencje gniewu i smutku niż okoliczności, które zrodziły w nas te emocje.
Warto zastanowić się nad tym, jak sam przekazuje swoje myśli i emocje. Jego decyzje są radykalne, brutalne. Odcina palce, jakby chciał uciszyć samego siebie, zamiast komunikować się w sposób bardziej konstruktywny.
Może zamiast skrajnych gestów mógł spróbować inaczej wyrazić swoje pragnienie zmiany. Czy rzeczywiście musiał palić za sobą wszystkie mosty?
Od Colma czuć było nie tylko alkohol, ale też desperację i marazm. Nie zmienia to faktu, że to właśnie w trudnych momentach stoicyzm ujawnia swoją największą siłę i sens.
Czy Colm nadal jest artystą, jeśli niszczy swoją zdolność do tworzenia? Może prawdziwa sztuka wymaga poświęceń, ale czy powinna prowadzić do autodestrukcji?
Dzięki, mi się podobało.
Mi też się podobało.
No to dawaj, koniec.